Cześć, siemanko, mówi do was Mezukis, witam was w takim szybkim filmiku, szybkim newsie o tym, że wyciekła nowa zawartość do The Sims cztery. Wyciek nastąpił ze sklepu Microsoft Store, czyli tak jakby z tego, co widziałem na screenie, był przedstawiony sklep e, Xboxowy. Jednak z tego, co zauważyłem, e, w sklepie i ogólnie sam Xbox nie ma żadnych e, ekskluzywnych dla siebie dodatków dla Simsów, także myślę, że niedługo dostaniemy zawartość, którą zaraz wam pokażę. Też już na zagranicznych forach The Sims cztery, grupach na Facebooku ukazała się jakby, jakby plakat właśnie tego rozszerzenia, więc, <clears throat> więc zapraszam was do tego, co udało mi się znaleźć. Jest to szybki odcinek, przeanalizujemy sobie tylko grafikę i co prawdopodobnie dostaniemy. Z uwagi, że jest to kit, to boję się, że wszystko, co zobaczymy na obrazku, który zaraz wam pokażę, będzie po prostu widoczne na, dla nas. Jest to ciekawe rozszerzenie, ponieważ dodaje nam do Simsów coś, czego wcześniej nie mieliśmy, takie klimaty bardziej, można powiedzieć, arabskie, jakaś oaza, coś w tym stylu. Ja bardzo lubię takowe klimaty. Szkoda, że to tylko kit. Chętnie na przykład zobaczyłbym całą lokację w tego typu klimacie, chociaż większość e, światów The Sims jest robionych raczej w ten sposób, że są to światy na, lekko nawiązujące do jakiegoś miejsca, ale same w sobie można określić, to jest w Europie, to jest e, gdzieś tam, no ale same w sobie nie są tak mocno charakterystyczne. Na przykład nie mamy w Simsach, powiedzmy, naszej ukochanej Polski, czy na przykład właśnie jakiegoś kraju arabskiego. E, dobra. Pokazuję wam teraz na ekranie e, to, ten, to właśnie zdjęcie, które znalazłem na zagranicznej grupce na Facebooku. Jak widzicie, jest to OASIS KIT i na tym tutaj obrazku możemy zobaczyć panią, która sobie siedzi, ma taką ciemną karnację, można śmiało powiedzieć. Te obiekty, szczerze powiedziawszy, na tym zdjęciu, mam nadzieję, że w grze będzie to dużo ładniejsze, ponieważ na tym zdjęciu wygląda to trochę jak The Sims dwa, w sensie obiekty, ich jakość tekstur. A propos The Sims dwa, to właśnie nagrywając ten odcinek pobieram sobie The Sims dwa ze wszystkimi dodatkami z Origina, więc możecie się szykować na coś z dwójeczki u mnie na kanale niedługo. Co możemy tu zauważyć? Jest tu jakaś fontanna, pod tą fontanną jest, co to może być? To może być dywan, czy bardziej jakieś takie podłoże? No nie mam pojęcia. Fontanna sama w sobie jest ładna, tylko tak jak mówię, te tekstury nie są najwyższej jakości. Ta pani na sobie ma, szczerze powiedziawszy, nie potrafię zidentyfikować, czy są to ubrania z rozszerzenia. Na pewno ma bardzo ładny kapelusz, tak jej koszulka, czy jakkolwiek to się nazywa, jest też całkiem w porządku. W sumie cały jej ubiór jest taki dosyć, no można powiedzieć, że aktualnie modny, także jest całkiem spoko. Mamy u góry dużo jakby poduszek chyba. Tak, chyba można zauważyć na samej górze um, Jakiś, jakaś kanapa, sofa, może coś w tym stylu. E, tak to wygląda mniej więcej. Mamy wazony, takie typowo właśnie arabskie, tureckie można powiedzieć. Na dole mamy e, jakąś roślinkę bardzo wysoką, super. W czwórce według mnie brakuje roślinek strasznie ładnych. Także mamy tutaj jakąś ładną roślinkę, no i drzwi w takim właśnie stylu. E, także tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie, moi drodzy, kit. Mm, czyli wszystko, co dostaniemy, tak naprawdę może znajdować się na grafice, którą wam pokazałem. E, tutaj jeszcze wam pokażę wyciek ze sklepu screen. Właśnie, że zostało to pokazane, ale tak jak mówię, na Xboxie nie ma żadnych ekskluzywnych dodatków do The Sims cztery, także wszyscy najprawdopodobniej dostaniemy to, myślę, że kwestia tygodnia być może, no bo jest to, tak jak powiedziałem, zapewne malutki pakiecik, ale chyba większy, zakładam, że, że może być to większy pakiet niż te, które dostaliśmy jako pierwsze, z tego względu, że naprawdę można tu dużo rzeczy w tych klimatach dodać, a szczególnie, że w Simsach czwórce brakuje tego typu właśnie pustynnych, że tak powiem, klimatów delikatnie. Ale także myślę, że będzie to tu pasować. Mam nadzieję, że wszystko to, co wam pokazałem, ten obrazek, to nie będzie, że tak powiem, wszystko, co dostaniemy w tym rozszerzeniu. Dajcie znać, jest to taki szybki news. Wybaczcie, ale mam nadzieję, że przekazałem wam wszystko. Chyba jestem pierwszą osobą, która wrzuciła odcinek o tym. Więc możecie zostawić łapkę w górę, komentarz. Dajcie znać, czy podoba wam się takowe rozszerzenie. Widziałem na grupce komentarze, że raczej osoby pisały, że totalnie jest im to niepotrzebne. Ja lubię tego typu klimaty. Jeśli będzie to kosztowało około dwóch dych, może się skuszę. Nie pamiętam teraz, ile kity kosztują, ja nie mam żadnego kupionego, ale jeśli dwie dychy, to mogę dać. Jeśli coś około pięćdziesiąt złotych, no to muszą mnie mocniej przekonać, że tak powiem. No i to, to właściwie byłoby wszystko. Dajcie znać, czy czekacie na nowe kit, na nowy kit. Nie wiem, jak to na polski przetłumaczyć. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i do następnego odcinka, prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu. Bye.